Ej Białoruś, co? Możemy wykorzystać konflikt na zachodzie, atakując Ukrainę. Dobry pomysł. Ukraino wojna. Bum, bum. Polska ratuj. Zostawcie Ukrainę. Bum, bum. Ukraino, masz swoje tereny. Czas przywrócić dawną Białoruś. Bum. Ja żyję dzięki Polsko. A teraz muszę się policzyć z Austrią i Niemcami. Austria i Niemcy, oddawajcie Czechy. Nie. W takim razie USA, dawaj mi tu tą atomówkę. Już się robi. W takim razie USA, dawaj mi tu tą atomówkę. Bum, bum. Polsko, co ty zrobiłaś? Trzeba było oddać Czechy. Ja żyję dzięki Polsko. USA, co ty tu robisz? Przyleciałem tylko poinformować, że zostaliście wyrzuceni z NATO oraz że to wasz koniec. Włochy, sojuszniku, pomóż nam. Nie wiem, o czym on mówi, a więc to wasz koniec. USA, co ty robisz w Europie? Wiesz, zawsze jakieś nowe tereny. Argentyno, co ty na to, żeby zaatakować inne państwa z Ameryki Południowej? Dobry pomysł. Bum, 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 ale łatwo z nimi. Chiny, pomożecie mi zemścić się na Europie? No dobra, macie trochę wojska. Dzięki. Bum. Niemcy, co wy odwalacie? Wróciłem silniejszy, a teraz to wasz koniec. Nie no, trzymajcie mnie, bo zaraz spuszczę mu taki łomot, że już się nie pozbiera. A teraz to wasz koniec. Wezmę trochę twoich terenów, Francjo. Bum. A teraz czas na Europę Wschodnią. Bum, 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 bum. Teraz czas na ciebie, Polsko. O nie, USA pomóż. Niemcy rozwalają Europę. Teraz nie mogę, opalam się wraz z Kanadą w Grenlandii. Kurde, chłopco się w Grenlandii opala. Muszę pomóc Europie. Bum, bum. Szwajcario, co ty odwalasz? Pomagam Europie. Chciałem was zostawić, ale sami się o to prosiliście. Bum. Łatwo z nim. Czas przywrócić dawne państwo. Bum. Cześć Polsko. A teraz to wasz koniec. O nie. A teraz to wasz koniec. Bum. Czas podbić dalszą część Europy. Bum, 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 bum. Niemcy, przecież byliśmy przyjaciółmi. Oszukaliście mnie, a teraz to wasz koniec. Bum. USA, Niemcy podbili całą Europę. Pomóż nam. No dobra, to potem, bo chcę odpocząć po wakacjach w Grenlandii, a na razie możesz zaprosić tu swoich kolegów z Europy. Okej, teraz przyszedł czas na Rosję. Rosjo wojna. Polsko, rozwalę cię dzisiaj w meczu piłki nożnej, po moim trupie. Polsko, nie masz psychy jutro wygrać z Holandią, że ja nie mam psychy. Belgio, potrzymaj mi piwo.
Rosjo wojna. Bum. O kurde, mam nadzieję, że zima nadejdzie trochę szybciej. Dobra, czas wreszcie zaatakować Niemcy. Rozwalimy ich armią całego NATO. Dobra, to plan jest taki: Polska i reszta Europy zaatakują od północy, ja i Kanada lecimy od południa. Dobry pomysł, jako że Danii już nie ma, to czas skolonizować Grenlandię. Bum, od razu lepiej. Czas zrzucić atomówkę na tego Niemca. Czas zrzucić atomówkę na tego Niemca. Bum. Rosjo, co ty odwalasz? Odbijam swoje tereny. Dobra, czas najechać na Niemcy. Bum. Kurde, jeszcze ich mi tu brakowało. A teraz czas odbić Europę. Bum. I znowu Węgry są potężne. Halo Austria, mam dla ciebie propozycję. Jaką? Jeśli pomożesz mi w ataku na Europę, to dostaniesz sporo terenów, a przy okazji powrócisz na mapę. Przyjmuję twoją propozycję. Bum. Austria, co ty odwalasz? Odbijam swoje tereny, a teraz to wasz koniec. Bum. Austria, co ty odwalasz? O, przy okazji Węgry, chcecie się połączyć w Austro-Węgry? Nie, a więc to wasz koniec. Bum. Białoruś, poddaj się. Nigdy. Bum. No dobra, poddaję się, tylko już mnie nie męcz. Dobry wybór, muszę się pozbyć tych małych wypierdków. Bum, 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 bum. Od razu lepiej. Czas przywrócić imperium. Bum. Co się tutaj stało, gdzie Czechy i Węgry? Austrio, to czas, aby zastosować nasz plan. Bum. Austria i Rosja, co wy odwalacie? Nic takiego. Włochy, zabiorę trochę twoich terenów. Bum. Od razu lepiej. Czas przywrócić Imperium Osmańskie. Bum. Grecjo wojna. Zostaw mnie. Niestety muszę się ciebie pozbyć. Bum. Czas pozbyć się Azji Środkowej. Bum. A i bym zapomniał o tych małych wypierdkach. Bum. Od razu lepiej. Państwa arabskie, czas się połączyć. Państwa arabskie, czas się połączyć. Bum. A teraz czas rozwalić te małe wypierdki. Bum, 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 bum. Ale potężnie. Afganistan i Pakistan, poddajcie się. Okej, tylko nas nie męcz. Bum. Od razu lepiej. Danio wojna. O nie. Poddaję się. Bum. Ale potężnie. Brazylio, co ty na to, żeby zaatakować Meksyk? W sumie dobry pomysł. Bum. O nie, USA, ratuj. Ty chyba na łeb upadłeś, ale z chęcią przygarnę nowe tereny. Bum. Austrio, czas zniszczyć Polskę.
Austrio, czas zniszczyć Polskę. Bum. Austria i Rosja, przestańcie. Musimy cię zniszczyć. Bum. Co się dzieje? O siema Polak, cześć Niemiec. Po tym co ostatnio odwaliłeś nie sądziłem, że się jeszcze ucieszę na twój widok. Nie przypominaj, pomogę ci się odbić. Bum. Dzięki Niemiec. Austrio, wycofujemy się, mam plan. Oby nie był taki słaby jak ostatnio. Ej Argentyno, musimy być silniejsi, łączymy się, okej. Bum. Ale potężnie. Kanado, czas się połączyć. Bum. Od razu lepiej. Chiny, musisz nam pomóc. Chiny, musisz nam pomóc. No okej, macie trochę wojska, ale mnie w tą wojnę nie mieszajcie, ponieważ przygotowuję mój wielki plan. Iran, poddaj się. No okej, tylko mnie nie niszcz. Bum. Ale potężnie. Ej Brazylio, łączymy się, okej. Bum. Od razu lepiej. Ej kraje skandynawskie, poddajcie się, okej, tylko nas nie męcz. Bum. Teraz czas zniszczyć tego makaroniarza. Bum. Ale potężnie. Austrio, to twój koniec. Co? Austrio, to twój koniec. Co? Ty chyba na łeb upadłeś, ale z chęcią przygarnę nowe tereny. Muszę przejąć twoje tereny. Nigdy. Szykuj się na wojnę. No chyba nie. Bum. No i pięknie. Ej Islandio, łączymy się, no i tak nie mam większego wyboru. Bum. No i pięknie. Hej Francuz, poddaj się. Nigdy. Szykuj się na wojnę. Okej. Bum. Łatwo z nim, a i bym zapomniał o tych małych wypierdkach. Bum. No i pięknie. Dobra, Rosja niszczy Europę, chyba trzeba zareagować. Polska i Niemcy, teraz czas skończyć z wami. Polska i Niemcy, teraz czas skończyć z wami. Nigdy. Szykuj się na wojnę. Bum. Czekajcie, zaraz wam tak przywalę, że już się nie pozbieracie. O nie, USA ratuj. Afryko, łączymy się, okej. Bum. Dobra, teraz musimy się stać silniejsi, by pokonać tego Araba. Mogę wykorzystać to, że Rosja jest zjęta na wschodzie, zdobywając nowe tereny. Bum. Ale potężnie. W sumie jak Andora się powiększa, to czemu ja bym nie mógł? San Marino, wchodzisz w to? Jasne. Bum. No i pięknie. Dobra, czas pokonać Rosję. Pudzian do boju. Pudzian do boju. Bum. Polska i Niemcy, teraz czas skończyć z wami. Zaraz, zaraz, co ty odwalasz? Osiema Rusek. Dawaj homi tu na solówę. Dobra, szybko cię zniszczę. W takim razie cios Pudziana uderza w Moskwę. Bum. Dobra, poddaję się, tylko mnie nie rozwalaj. A teraz czas przywrócić państwa europejskie. Bum. Ej USA, czekaj. Czekaj, oddawaj Pudziana. No dobrze, niech ci będzie. Tworzę nowy sojusz. Dołączacie? No jasne. Czas zastosować mój wielki plan.
Czas zastosować mój wielki plan. Zacznę od Wietnamu. Bum, bum, bum. Teraz podbiję inne państwa, ale najpierw ponamieszam trochę w Europie. Halo, wiecie co macie robić? Okej, Bułgaria wojna, bum. Rumunia, co ty odwalasz? Niszczę cię, bum, bum. W sumie teraz przynajmniej jestem potężny. Ukraino, oddasz mi ten kawałek ziemi? No spoko, bum, ale potężnie. Co się dzieje? Bum, wreszcie, co się stało, gdzie są Niemcy? A i przy okazji zabiorę trochę twoich i Litwy terenów, bum, no i pięknie. Czas zniszczyć te małe wypierdki, bum, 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 ale potężnie. Teraz podbiję inne państwa, ale najpierw ponamieszam trochę w Europie. Dobra, czas odbudować potęgę. Teraz zniszczę te małe wypierdki, bum, bum, no i super. Teraz poczekam, aż Trzecia Rzesza zaatakuje Francję. Teraz zniszczę te małe wypierdki, bum, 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 ale łatwo z nimi. Ej Estonia, Litwa, Białoruś i Ukraina, łączymy się, by obronić się przed Niemcami. W sumie dobry pomysł, bum, no i teraz dopiero się zaczyna. Francuz, przygotuj lepiej białą flagę, bo wypowiadam ci wojnę. Nie poddam się, przyłączam się do tej wojny, no jeszcze jego mi tu brakowało, bum, dobra, poddaję się, tylko już mnie dalej nie niszcz, ty chyba na łeb upadłeś, ale z chęcią przygarnę nowe tereny, bum, teraz przyszedł czas na Indię i te małe wypierdki przy nim, bum. Czas odbudować Związek Radziecki, bum, teraz podbiję Finlandię, bum, Polska, wojna. Ogólnie to postanowiłem, że będę pozdrawiał widzów tak jak kolega od mappingu i Altern, więc jeśli chcesz zostać pozdrowiony, to możesz napisać miły komentarz. To tyle, a i dzięki widzu, że jesteś. Polska, wojna, to znowu ty Niemiec, czy dasz mi w końcu spokój? Nie, bum, z chęcią zagarnę wschodnie ziemię, no jeszcze Sowieta mi tu brakowało, bum, Węgry, muszę cię zniszczyć, nie poddam się, bum, ej Polsko, połączmy się, by obronić się przed tymi najeźdźcami, no jasne, bum, teraz poczują potęgę braci, dobra, poddaj się ty mały wypierdku, ty chyba na łeb upadłeś, a więc to wasz koniec, bum, ale łatwiutko z tym Chińczykiem, bum, no chyba nie. Cześć widzowie, dzisiaj pozdrowienia lecą do Krzysztofa Tomczaka oraz do Delfinixa. Dzięki, że jesteście, oczywiście całą resztę też pozdrawiam. Jeśli chcesz zostać pozdrowiony, to zostaw komentarz, to tyle. A i dzięki widzu, że jesteś. Wielkobrytanio, gdzie ty jesteś wreszcie? O cześć Irlandio, co mnie ominęło? No najpierw Niemiec podbił całą Europę, potem Rusek, a teraz to ja nawet nie wiem, co tu się odwala. I co ja ich wszystkich pokonałem. Nie geniuszu, a przepraszam, nie ten świat, to powiedz mi, jak się to skończy, a ja sobie idę. Nie, nie zostawiaj mnie.
Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Teraz czas na was. Aha, to dzięki za pomoc. Bum. Bułgarię, łączymy się, no jasne. Bum. Ej Arab, wojna. Bum. Tylko na tyle cię stać. Bum. Błahaha, i on chciał mnie niby podbić. Teraz czas na was. Bum. Cześć widzowie, dzisiaj pozdrowienia lecą do Wicenta Kotełowskiego i Oskara Jakubiaka, dzięki, że jesteście, oczywiście całą resztę też pozdrawiam, jeśli chcesz zostać pozdrowiony, to zostaw komentarz, to tyle, a i dzięki widzu, że jesteś. Ej Wielkobrytanio, jak myślisz, co się teraz dzieje w twoim świecie? Na pewno jak zaraz wrócę, to już wszystko będzie w porządku.
Tymczasem w innym świecie.
Dobra, zostałaś tylko ty Szwecjo, więc czas cię zniszczyć. Pokonam cię. Bum. No chyba nie. Bum. A i jeszcze przecież została Polska. No nie, halo USA, pomóż. A co się stało Polsko? I ty się jeszcze pytasz. Dobra, wszystkie państwa z mojego sojuszu łączymy się. Bum, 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 bum. USA, przyłączam się do ciebie. Dobra, Chińczyk homi tu na solówę. Cześć widzowie, dzisiaj pozdrowienia lecą do Antek Games oraz do kogoś, którego nazwa wyświetla się wam teraz na ekranie, dzięki, że jesteście, oczywiście całą resztę też pozdrawiam, to tyle, a i dzięki widzu, że jesteś. Dobra, Chińczyk homi tu na solówę. Czekaj. Czekaj, zaraz wrócę, co to za dwa małe wypierdki, powstrzymamy cię, no chyba nie, bum, i po problemie, dobra, kontynuuj, USA czekaj, bo ty nie umiesz, bum, dobra Chińczyk, poczuj potęgę wielkiego Polaka, bum, Polska górą, dobra, sprawdzę, co się dzieje w moim świecie, co jest, i jak było. Lepiej, żebym o tym nie wspominał. Cześć widzowie, dzisiaj pozdrowienia lecą do Darwina Nuneza i Joanny Obstaleckiej. Dzięki, że jesteście, oczywiście całą resztę też pozdrawiam, wkrótce pojawi się kontynuacja serii, to tyle, a i dzięki widzu, że jesteś. Czas przywrócić granice sprzed tych wojen.
Wiele lat później, rok 2050.
Rosjo, wiem, jak możemy stać się potężni, ja, zaraz zobaczysz, bum, o udało się, jesteś Imperium Mongolskie, ja cię stworzyłem, więc będziesz mi posłuszny, nie będę, bum, bum, zaczynamy zabawę. Czas odbudować imperium, bum, ale potężnie, czas przywrócić cesarstwo rzymskie, bum, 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 halo USA, coś dziwnego się tu odwala. Cześć widzowie, dzisiaj pozdrowienia lecą do ZSRC Ball oraz Poland, dzięki, że jesteście, oczywiście całą resztę też pozdrawiam, tylko przypomnę o subskrypcji, bo lecimy po 1K, to tyle. Halo USA, coś dziwnego się tu odwala. Cześć Polsko, teraz nie mogę rozmawiać, oddzwoń później, no jak zwykle, czas się zemścić za te wszystkie moje porażki, czas przywrócić cesarstwo austriackie, bum, bum, muszę poszerzyć granice, bum, ale potężnie, wszystko idzie zgodnie z planem, teraz czas na państwa Afganistanu i Iran, bum, no i super, teraz przyszedł czas na Indię i te małe wypierdki przy nim, Korea, musisz mi pomóc.
Cześć widzowie, dzisiaj pozdrowienia lecą do DJ Gacuś Official oraz do Animation. Dzięki, że jesteście, oczywiście całą resztę też pozdrawiam. Jeśli chcesz zostać pozdrowiony, to zostaw komentarz. Przypomnę jeszcze subskrypcji, bo mamy już prawie 1K, za co wam oczywiście bardzo dziękuję. To tyle. No, dobry plan Japonio, to może się udać. Muszę poszerzyć granice. Bum. Cesarstwo Rzymskie, Austrii i Imperium Osmańskie, musimy odebrać Wielkiej Brytanii jej tajną broń. Jeśli mi pomożecie, to dostaniecie mnóstwo terenów. W sumie dobry pomysł. Hej Wielko Brytanio, jest problem. Cicho bądź ty konfidencie. Bum. Nie poddam się. No chyba nie. Bum. O nie. Pomożemy ci. No chyba nie. Bum. Uff. Przynajmniej ja żyję, czas się zemścić. Gdzie jest ten Brytyjczyk? Uciekł. Imperium Mongolskie, jest problem, bo Brytynia uciekła, a więc to wasz koniec. Bum. Cześć widzowie, dzisiaj pozdrowienia lecą do Sussy Pies oraz do Żuraw.pl. Dzięki, że jesteście, oczywiście całą resztę też pozdrawiam, to tyle. Wielka Brytania, co się stało? Jest problem, bo Imperium Mongolskie wie o mojej broni i ma zamiar użyć broni jądrowej, co może być katastrofalne w skutkach. A więc co zamierzasz zrobić? Będzie trzeba wszystkich ewakuować.
Tymczasem w innym świecie.
Dobra, czas teraz podbić Afrykę. Bum. Halo USA, to czas zastosować nasz plan. Okej, tylko czekaj chwilę. Bum. Okej, już jestem gotowy. Bum. Co wy niby odwalacie? Powstrzymamy cię. Dobra, pozostałe państwa europejskie, musimy się zjednoczyć. Bum. Halo, to ja lecę od zachodu. Cześć widzowie, ogólnie to postanowiłem, że będę polecał kanały widzów na odcinkach po zdobyciu określonej liczby subów, coś podobnego będę robił z pozdrowieniami. Dzisiaj polecam wbić na kanał BlueXBall. Powiedzmy, że aktualny próg subów to 1500, to tyle. Halo, to ja lecę od zachodu. Bum, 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 bum. Imperium Mongolskie, poddaj się. Okej, i tak już nie mam szans, więc się poddaję. Dobry wybór. Nie no, ty chyba na łeb upadłeś, czas to zakończyć. Polska, USA, Korea Południowa i Japonia, chodźcie ze mną. Wielka Brytania, co ty tu robisz? Teraz nie ma czasu, zaraz to się wysadzi. O nie, coś dziwnego się dzieje. Dzisiaj pozdrowienia lecą do typek od Countryballs. Dzięki, że jesteście, oczywiście całą resztę też pozdrawiam. Przypomnę, że na 1500 subskrypcji będę polecał kanały widzów oraz pozdrowię kilka osób, to tyle.